A więc dzień dobry, z tej strony Need for Speed kropka P L, a w dzisiejszym odcinku zabawimy się w polskie linie lotnicze. Eee, grałem w to trochę i nie wiem, świetna giereczka. Nie wiem, w co zagrać, może gra bez ograniczeń, bo no, mam w to wywalone, nowa gra. No i z racji tego, że jesteśmy polskie linie lotnicze, no to oczywiście, że zaczynamy od Polski, nie? Aha. Z W. Dobra, tak już można zaczynać. W skrócie, czekamy, aż pieniądze się same zarobią. Na tym polega ta gierka. A z racji tego, że jesteśmy polskie linie lotnicze, to jest szan-, to jesteśmy polscy. <laughs> A tak na serio, prawdopodobnie ekspansję przeprowadzimy na zachód Europy. To będzie czternaście razy lepsze. Czemu? No ja nie wiem. Teraz musimy czekać po prostu, aż pieniądze się będą za nas zarabiać. I potem możemy się otworzyć na ekspansję na inne państwa. Na Czechy... Czego? Tak, nie dam mu. Na Czechy póki co się nie opłaca, bo w Czechach chyba były tylko trzy miasta. Chyba była tylko Praga, Ostrawa i Brno. Na Słowacji Bratysława, Koszyce, Żylina. A jak się odblokowuje, to tylko jest Bratysława na dzień dobry i potem przez długi czas nic nie ma. Węgry są w sumie O P, ponieważ mają dużo, stosunkowo dużo miasta, są blisko siebie. Ukraina to jest piekło, bo potem nie wiadomo, w jakich miejscowościach się nowe lotniska otwierają. I potem trzeba to znowu wszystko łączyć z Kijowem, ponieważ wszystko to jedzie do, leci do Kijowa, potem z Kijowa może kaj indziej, nie, na Ukrainie to jest piekło. O, nareszcie nowy, nowe lotnisko. Kuźwa. O, chodź. Bum. Bum. Aha, że nie jesteśmy do, do Białegostoku, kurka wodna. Dobra, kuźwa. Kaj jest duże zapotrzebowanie. Kaj wy chcecie lecieć. Do Wrocławia po co? Ludzie! Dobra, Katowice trzeba tu raczej ulepszyć, bo dużo osób stosunkowo leci z Katowic.
Hmm. Nasz P R, P R, dobra, zadłużę się. Aha. Mogę już? Niestety, tylko pięćset? Bra. Zazwyczaj było po tysiąc. No to cóż, mam chociaż... Mogę chociaż połączyć Poznań ze wszystkim w Polsce. Uhu. I'm so happy about this information. Aha, że Warszawka, okej. Czy samolot był czerwony, czy to Forel? Nie, to był tylko jednorazowo, okej. Szczecin, Gdańsk, Poznań, Wrocław, Katowice i Białystok. Ze wszystkim połączyłem? Tak. I <laughs> pieniądze się same zarabiają. Szkoda, że tak nie działa prawdziwe życie. Że siedzisz na dupie i pieniądze się same <laughs> zarabiają. <laughs> Okej. Bum. I w ten sposób Polska jest świetnie skomunikowana ze sobą liniami lotniczymi LOT. Błagam, niech się nie zaczną w jakichś randomowych miastach nagle lotniska otwierać. Jeszcze Lublin, Rzeszów rozumiem, ale potem się już zaczyna randomowość totalna. Kielce, w których chyba nawet nie ma międzynarodowego, Olsztyn, które jest małe, Koszalin, które na dziewięćdziesiąt procent nie ma międzynarodowego. Dobra. Tysiąc czegoś. Pieniędzy. Więc będę w stanie już rozszerzyć swoją sieć na Niemcy. Co będzie cholernie O P, ponieważ w Niemczech jest dużo osób i dużo osób będzie latało pomiędzy nie... Aha, już nie mogę. No i epic. Ja połączyłem wszystko z Lublinem? Tak.
Teraz poczekaj, trzeba trochę poczekać, żeby było wystarczająco, żeby połączyć Berlin z W W A. W W A, W W A. Zabijcie mnie. Opa. Bum. I z czym jeszcze można? No Jezus, dosłownie na styk. Ja pier. Jeszcze ze Szczecinem można. A w sumie z Wrocławiem też. Co mi szkodzi? Ile mam? dwieście? Starczy. Warszawa jest prawie pełna, ludzie. <laughs> Siu. Nie ten samolot. Dobra, teraz można ulepszyć lotnisko w Berlinie. Teraz trzeba ulepszyć wojsko w Warszawie. Münch. Czy to Münch? Münch chyba. Trudno. I jeszcze... O. Że Wrocław jest pra-, mój Boże. I Berlin też. Ludzie, przestańcie latać. W ruch. Chyba będzie trzeba połączyć Hamburg jeszcze i Münch z jakimś miastem w Polsce. Okej. Stuttgart. O, już pi-, normalne pieniądze za loty. Nareszcie. No i świetnie. Dobra, no to Münch będzie z Katowicami, Hamburg może być ze Szczecinem. I w sumie Poznań też mogę połączyć z Berlinem. A Stuttgart z Wrocławiem. No i jakoś się to bucy co te kręci. Poznań, okej. No jest cud miód. Gdzie? Frankfurt, okej. Siu. Pyk. Pyk. W sumie Frankfurt to jest takie zawodzie centrum przesiadkowe Europy trochę. Do Katowic i do Wrocka.
Dobra, Szczecin, ulepszam cię. Monachium też muszę. No. Okej. Düsseldorf. Düsseldorf Frankfurt, Düsseldorf Stuttgart, Düsseldorf Monachium, Düsseldorf Hamburg. I Düsseldorf W W A może być, Düsseldorf Wrocek, Düsseldorf Kato. W sumie Frankfurt połącz, połączę w sumie wszystkie niemieckie miasta z Warszawą. Żeby było, że stolica to tam wow. I Hamburg jeszcze. O. I w sumie niech Kato i Wrocek też mają. Gdzie? A, okej. W Saarbrücken. Jakoś tak. O. No i co mi szkodzi do Wrocławia? I do W W A. Dobra. tysiąc dwieście. Mogę następne państwo odblokować. Tylko które? Hmm. tysiąc osiemset już. No a Czechy chodźcie. W W A, Berlin, Monachium, Kato, Wrocek, Szczecin, żebyście mieli <laughs> dostęp do morza w razie W. To do Gdańska też. O, Hanower. Hanower Kato, Hanower W W A, Praga Frankfurt też może być, Praga Düsseldorf. I do Lublina też miejcie, bo czemu by nie. Dobra, nie jest źle, pieniądze się same zarabiają. Nie ma zbytnio przepełnionych lotnisk. Jest epicko w skrócie. I Norymberga, okej. Ale banger. Yy, Norymberga jeszcze yy, Saarbrücken, Monachium, a Praga też. Kato, bo czemu by nie, i W W A. Czemu nadal się nie ma Ostrawy czy coś? Błagam, otwórz się.
Dobra. Na chwilę obecną mogę zakończyć, więc do widzenia wszystkim. Wszystko. Do widzenia. Do